Dzień dobry, Dorota Bachman, Fundacja Kobiety e-biznesu. Witam serdecznie na kolejnym naszym webinarze. Kontynuujemy cykl na temat LinkedIna. Moim i Państwa gościem jest Arek Cybulski z firmy Rocketleads. Panie Arku, czy zechce Pan się przedstawić naszym obserwatorom?
Tak. Tak, dzień dobry Państwu. Dziękuję bardzo za zaproszenie na to nasze dzisiejsze spotkanie. Moja firma pomaga uruchamiać sprzedaż na LinkedIn, czyli przeprowadzamy cały taki proces od zbudowania strategii, przez przygotowanie narzędzi, po zapewnienie wiedzy i trening umiejętności, jak działać na tym LinkedInie skutecznie, tak żeby na końcu pojawiały się lidy sprzedażowe.
No i wcale to nie jest takie łatwe, jak już myślę, że wiele osób się zorientowało. Mamy nową erę COVID, wszyscy atakują nas z każdej strony na LinkedInie. Chciałam zapytać o taki wymiar, który jest moim zdaniem bardzo ważny, czyli budowanie zaufania. Jaką rolę w sprzedaży odgrywa to budowanie zaufania na LinkedInie? No bo skoro odgrywa w realnym świecie, przy normalnych spotkaniach, to czy na LinkedIn również na to zwracać uwagę? Jak budować to zaufanie na LinkedInie?
Tak. No mówi się, że ludzie, osoby, firmy kupują od ludzi, których lubią i którym ufają. Więc jest to na pewno bardzo ważne, niezależnie od tego, gdzie działamy sprzedażowo, tak, czy na Facebooku, na LinkedInie, czy na jakichś konferencjach wirtualnych próbujemy pozyskiwać kontakty do potencjalnych klientów. Natomiast to, co jest fantastyczne na LinkedInie i w ogóle ogólnie w social media, to jest, że my to zaufanie możemy zacząć budować, zanim dojdzie w ogóle do kontaktu jakiegokolwiek. Więc to jest fantastyczne, czyli możemy budować tą swoją markę i jak gdyby postrzeganie u odbiorców, tak? I możemy to zacząć robić, zanim w ogóle pomyślimy o jakimś tam konkretnym bardzo kliencie. Więc jest to z jednej strony rzecz podstawowa, a z drugiej strony taka wspaniała rzecz, którą możemy robić właśnie wykorzystując LinkedIna.
Super. Żeby mieć sukces na LinkedInie, to myślę, że wszyscy wiemy, że trzeba mieć odpowiednie zasięgi. Jak ten zasięg zbudować, Panie Arkadiuszu? Co by Pan poradził dziewczynom z fundacji?
Więc no, jest to szereg działań, tak? Nie ma takiej bardzo prostej odpowiedzi. Ja bym powiedział, że jak gdyby na zasięg wpływa kilka rzeczy. To, jak sobie zbudowaliśmy sieć, czy mamy znajomych, czy mamy tam klientów, czy mamy osoby, które wspierają nasze treści. To jest jak gdyby pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeśli chodzi o zasięg publikacji, no to ta publikacja musi być wartościowa. To, co się broni i to się zawsze obroni, to jest wartość publikacji. I też trzecia rzecz to jest pewna przestrzeń do rozmowy, tak? Czyli to nie jest jednokierunkowy przekaz, tylko to jest zaproszenie do rozmowy, tak, żeby nasi odbiorcy mogli się zaangażować i też jakby podzielić się wiedzą, można powiedzieć tak, zabłysnąć. I wtedy gdzieś te trzy elementy mogą nam fajnie zagrać, że faktycznie będziemy mieli zasięg, będziemy widoczni w tej społeczności. Natomiast niekoniecznie trzeba publikować treści od razu, tak? Znaczy ja do tego zachęcam, ale możemy też być widoczni, biorąc udział w dyskusjach, komentując treści innych osób, też uzyskamy pewnego rodzaju zasięg. No, oczywiście tutaj tych działań trzeba trochę więcej jak gdyby zrobić, tak, zostawić więcej komentarzy, jeszcze takich, bym powiedział, merytorycznych, więc jak gdyby jest wiele tutaj tych sposobów, jak ten nasz zasięg w działaniach na LinkedInie budować.
Czyli komentować treści u innych osób, dawać przestrzeń też naszym klientom do tego, żeby oni mogli komentować nasze wpisy czy nasze reakcje.
Tak.
No i top of the top, wartościowy content. Jeśli chcemy publikować, to to musi być naprawdę cenne.
Tak. Tak.
A w jaki sposób rozpoczynać rozmowy z potencjalnymi klientami, tak żeby nie naruszyć ich strefy komfortu? I jak w ogóle tych klientów znaleźć, Panie Arku?
Tak, tak.
Jak się za to zabrać?
Tak, więc jeśli chodzi o znajdowanie klientów, no to albo my ich znajdziemy, albo oni nas, tak? Czyli jest ten outbound, czyli my wychodzimy do klienta, albo inbound, czyli dbamy o to, że pomagamy kupować, tak, żeby klienci nas sami znaleźli. No i jeśli chodzi o wyszukiwanie tych klientów, to możemy użyć takiej podstawowej tej wyszukiwarki na LinkedInie. Możemy też użyć narzędzia Sales Navigator, gdzie mamy dużo więcej jak gdyby kryteriów wyszukiwania. Możemy też sprawić, żeby ci klienci sami się znaleźli, tak? Czyli właśnie poprzez publikowanie tych wartościowych z punktu widzenia naszych odbiorców treści, takich treści, które wnoszą coś do ich pracy i życia, tak? Ten klient może do nas po pewnym czasie sam przyjść, albo inna osoba nas poleci swojemu klientowi, swojemu znajomemu, albo osobie, której dopiero co te osoby się poznały na LinkedInie.
Tak, ten system rekomendacji myślę, że jest bardzo, bardzo cenny, relacji i rekomendacji innych osób. Natomiast od drugiej strony ja też jestem osobą dość mocno analityczną i patrzę bardzo na liczby. Czy zechciałby Pan nam polecić jakieś narzędzia, z których warto, żebyśmy korzystali jako osoby działające na LinkedInie, żeby tą sprzedaż rzeczywiście wygenerować na fajnym poziomie?
Tak. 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 Tak, tak, tak. Więc w zależności od o jakim działaniu myślimy, to możemy stosować różne narzędzia, czyli na przykład do zorganizowania sobie procesu tworzenia i publikacji treści możemy użyć jakiegoś narzędzia, które nam ten proces zorganizuje, czyli to jest takie proste narzędzie, które się nazywa Trello. Może to być też inne narzędzie do zarządzania projektami, tak, to jest jeden obszar. Natomiast jeśli chodzi o rozbudowę sieci, wyszukiwanie klientów, Praca później jak gdyby na tych naszych potencjalnych klientach, na jakiejś tam bazie, no to tutaj przychodzi nam z pomocą narzędzie od LinkedIna, które się nazywa Sales Navigator i to jest takie narzędzie podstawowe właśnie dla, bym powiedział, każdego handlowca, który poważnie myśli o tym, żeby wykorzystywać LinkedIna do sprzedaży. Czyli polecam tutaj Sales Navigatora.
Super. A jak mierzyć później efektywność takich działań? No bo na końcu wiadomo, że mamy tą sprzedaż albo jej nie mamy, natomiast jakie wskaźniki w tak zwanym międzyczasie powinniśmy wykorzystywać dla siebie, ale też jeśli mamy zespół, to z czego ewentualnie, na co zwracać uwagę?
Tak. Tak. Tak, więc jeśli chodzi o wskaźniki, to podzieliłbym je na takie te końcowe, te, które pokazują nam rezultaty i te wyprzedzające. Jeśli chodzi o te wskaźniki, te no, można powiedzieć pasywne, tak, te, które pokazują rezultaty, no to tak naprawdę główną rzeczą, która nas interesuje, to jest ilość, można powiedzieć, leadów, tak, czyli tych potencjalnych kontaktów, czyli osób, które chcą z nami porozmawiać już w kontekście jak gdyby tej naszej oferty, więc to jest ten wskaźnik wynikowy, pasywny. Natomiast jak gdyby fajnie jest widzieć, czy idziemy na cel, wiedzieć z jednej strony, co robić i z drugiej strony jak gdyby jakoś to zwymiarować, więc trzeba sobie zbudować taki lejek, czyli co wpłynie na to, że my będziemy pozyskiwać te leady. Wpłynie wiele rzeczy, tak? Wpłynie właśnie na przykład zasięg naszych publikacji, wpłynie ilość osób, potencjalnych klientów, których mamy w sieci, wpłynie ilość takich konwersacji jeszcze nie handlowych, tylko takich, gdzie zaczynamy budować sobie relacje, rozmawiamy z pewną osobą. Czyli sobie trzeba pomyśleć najpierw, jakie działania wpłyną na to, że te leady się pojawią, no i sobie to posegregować i na tych działaniach i miernikach związanych z tymi działaniami powinniśmy się koncentrować, nie? Czyli wiemy, ok, mamy zasięg taki, tutaj przyszedł jakiś tam jeden lead z tego po pewnym czasie, ok, no to jak to zwiększymy, te zasięgi albo ilość publikacji, no to tych leadów możemy mieć nie jeden, ale dwa miesięcznie i podobnie z zaproszeniami, podobnie z rozpoczynaniem tych rozmów z klientami.
Gdzieś czytałam taki poradnik, w którym chłopak radził, żeby ustawić sobie w ogóle taki plan, że codziennie zapraszamy do sieci swoich kontaktów 3 osoby, to może być 3, to może być 5, to może być 10, w zależności od naszego czasu, wykonać równocześnie 3 komentarze i po prostu, żeby systematycznie podchodzić do tych działań, żeby rzeczywiście tutaj jakiś odnieść sukces.
Tak, tak, tak.
Chciałam zapytać Pana, czy to jest tak, że jeśli już mamy tych zainteresowanych, bo jeszcze nie klientów, to czy na LinkedInie też mamy do czynienia właśnie z takim wskaźnikiem konwersji?
Mhm.
No bo jak mamy e-commerce, no to widzimy, że na 100 osób wchodzących 2, 3 dokonują zakupów, jeśli dokonuje 5 albo 7 osób, wow, to już jest w ogóle rewelacja.
Mhm. Tak, tak,
Natomiast czy na LinkedInie też w taki sposób robimy sobie ten lejek rzeczywiście, że taki wskaźnik można złapać?
tak, jak najbardziej. Tak, jak najbardziej. Czyli na przykład możemy mieć dwie różne treści zaproszeń, nie? I przygotowaliśmy sobie wzory takich zaproszeń i możemy w kontekście jak gdyby danej osoby wykorzystywać dwa różne wzory, tak? Wysłać po 50 takich zaproszeń w jakimś tam okresie czasu i później sprawdzić, tak, jaka treść zaproszenia zadziałała najlepiej, nie? I możemy pomierzyć konwersję i później zacząć wykorzystywać ten pomysł, tak, na to zaproszenie, które nam przynosi najlepsze rezultaty. Więc jak najbardziej możemy pracować z tymi miernikami w taki sposób, że badać konwersję, tak, wyciągać wnioski, no i wtedy się uczymy się i to nasze działanie jest bardziej efektywne.
Chciałabym zapytać, Panie Arku, co Pan poradziłby naszym podopiecznym, dziewczynom z Fundacji Kobiety Biznesu, ale generalnie też osobom, które nas obserwują, bo my staramy się pomagać wszystkim osobom, które nam kibicują i też czerpać wiedzę od takich ekspertów jak Pan.
Mhm. Tak. Mhm.
Jak zacząć sprzedawać, jak rozwijać tą sprzedaż i generalnie pikować w górę.
Mhm. Tak. Tak. No pierwsza rzecz to jest sprawdzić w ogóle, czy jest sens to robić na LinkedInie, czyli czy tam są nasi potencjalni klienci. Można to sprawdzić w Sales Navigator, wykupując sobie go tak naprawdę, rejestrując się w nim na pierwszy bezpłatny miesiąc, można sprawdzić tam, czy są nasi klienci, więc jak gdyby sprawdzamy potencjał. Robimy strategię opartą na personie zakupowej, czyli naprawdę się skupiamy na tym, z kim my chcemy się komunikować i w jaki sposób. I przygotowujemy sobie narzędzia, tak, no i to jest to, od czego ja bym zaczął, tak, bo tylko jeśli poświęcimy na tą strategię, narzędzia trochę jak gdyby czasu, zanim zaczniemy działać, tylko wtedy będziemy, jak gdyby możemy się spodziewać tam szybkich w miarę efektów, a nie takiego błądzenia, więc do tego zachęcam. No i to też chyba padło tutaj ta systematyczność, tak, pani mówiła o tym, ta systematyczność działań, czyli podzielić sobie te działania na takie różne rzeczy, które robimy, komentarze, publikacje, poszerzanie sieci, rozmowy z osobami, wyznaczyć sobie na to cele, czyli ile ja tego zrobię i później zobaczyć, jakie to przynosi rezultaty. No i się okazuje, że przynosi rezultat na poziomie X, no to jak zwiększymy tamte działania, no to możemy zrobić z tego 2 razy X. Więc systematyczność i jak gdyby takie działanie planowe, a nie spontaniczne. Myślę, że to jest klucz do sukcesu.
Czyli jak zawsze w biznesie na efekty chwilę musimy zaczekać oraz systematycznie pracować i działać, być bardzo zaangażowanym. Dziękuję Panie Arku za dzisiejsze spotkanie. To już jest nasze trzecie spotkanie. Wszystkich, którzy nas śledzą, oglądają, poprosimy o lajki pod nagraniem, o komentarze. Zapraszamy też do obejrzenia wcześniejszych nagrań z Panem Arkadiuszem. Jeszcze raz moim Państwa gościem był Pan Arkadiusz Cybulski z Rocketleads. Dziękuję serdecznie za spotkanie, Panie Arku.
Dziękuję bardzo i zapraszam właśnie do komentowania, zapraszam też do zadawania pytań w komentarzach, chętnie na nie odpowiemy i do zobaczenia na LinkedInie.
Fantastycznie, ja również dziękuję i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani Doroto.